Cześć, witajcie. Recenzja na szybko. Scyzoryk Victorinoxa. Naj, najtańszy scyzoryk, jaki możemy kupić obecnie na polskim rynku. Niecałe dwadzieścia siedem złotych, coś koło trzydziestu. Kupiony w Rossmannie. Jest to wersja dość uboga, jeśli chodzi o ostrza. Mamy ostrze jedno, korkociąg i ostrze do otwierania konserw. I to by było na tyle, jeśli chodzi o scyzoryk. Wszystko jest wykonane porządnie. Korkociąg. A, mamy jeszcze wykałaczkę, tak, zapomniałem. To nie jest jakaś przydatna opcja, ale, ale zawsze. Za niewielkie pieniądze mamy szwajcarski scyzoryk. Wszystko jest wykonane w Szwajcarii, nie jest to jakaś podróbka. Nie wiem, czy będzie widać. Jest to świetna opcja, jeśli chodzi o prezent. Jeśli nie chcemy wydawać zbyt dużo pieniędzy, a chcemy komuś kupić jakiś upominek koledze, koleżance czy dziecku, to taki scyzoryk będzie naprawdę fajnym prezentem. Możemy go, można go używać jako bryloczek do kluczy, gdzieś wrzucić do plecaka, do pracy. Nie jest to duże. Zważymy. Nie jest to, jest to praktycznie żaden koszt. Nie wiem, co za te pieniądze możemy lepszego kupić. A sprawimy komuś przyjemność. trzydzieści pięć gramów. cztery gramy ponad uncję. Czyli bardzo leciutki. Zmierzymy go jeszcze. Scyzoryk po zamknięciu osiem centymetrów i jeden milimetr, czyli maleństwo.
Miała być krótka recenzja i jest krótka. To będzie na tyle. Trzymajcie się, cześć. A tak wygląda na skórze. Nie wiem, które tło jest lepsze. Czy ta skóra, czy jednak kartka jest bardziej czytelna.